A Stachu kiedy ma imieniny?
Przedwczoraj. Ej, a kiedy Stachu ma imieniny?
Jak?
Co ja mam? Tej mam powiedzieć?
Dzień święty duchu. Tym? Nie, ale jazda!
Lisik! Lisiak!
To mnie rozśmiesza.
Ta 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 ta.
To jakoś...
Akurat. A ty chcesz w papę?
Źle.
Nie!
<laughs> Akurat. Przerwa. A ty chcesz papę?
Mogę się załamać? Chociaż na chwilę. Otrzymam od ciebie pozwolenie załamania się, czy nie? Bo na fochy to nie, to tutaj nie jest na miejscu, nie? Więc mówię, zanim się rozmyślę i pominę tę sekwencję. Nie wiem, co ten jet robi, ale dobra.
Sonic, popatrz!
Sonic, no patrz no.
Sonic, popatrz! Widziałeś coś równie pięknego?
Sonic, popatrz! Widziałeś coś równie pięknego.
Jestem oburzony! Deszcze Kejtra niespokojne potargały Kejtra! Ja tak powiedziałem? Nie. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Idę po kryjomu Idę po kryjomu podubać w nosie.
Nie! Nie zgadzam się na to! Idę po kryjomu podubać w nosie. Nie! Nie zgadzam się na to!
No i co? Mówiłem, że będziesz pod ścianą! Co tak słabo? Mogę mu to zrobić? Nie, dobra, nie, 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 nie. Co tak słabo? Mogę mu to palić? Mogę mu to palić? Co tak słabo? Mogę mu to palić?
Co to jest?
Nie wiem, nie pytaj.
Aby zaakceptować złom, zostań ten kawałek. Nie to nie, błąd jakiego wirusa. Dobra.
A dawaj może foch.
Co? Gdzie?
No do tego wykryto wirusa.
Foch.
Hmm? Czuję przeciąg. Normalnie zabiję tego, kto... O!
Nie.
Bydle to ty sam jesteś. I kto ci uwierzy w tę bajkę? Bo to najnormalniejsza bajka na świecie.
Nie. A teraz dalej, dalej.
No.
I kto ci uwierzy w tę bajkę?
Bo to najnormalniejsza bajka na świecie.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Gdy diabeł dorwał klunkra, zaczął wymyślać impulsy na cały świat.
Co? Wysyłać. Wymyślać im. Nie no.
Co? W życiu nie widziałam tak.
No ale nie mogę tak szybko mówić, muszę mówić tak, jak jest tam na wstępie, no co tam mówić?
Wow! Mały, nie stój tak, tylko idź pomóc ojcu!
Oj! To samo, tylko... No nie, ojcu. To już jest kopnięte. Dobrze. Jedźmy z tym się.
Te pery są niedogotowane!
Oj, co to przedłużyło?
Cicho, jeszcze raz. Nie zjadłeś obiadu, masz szlaban. Jeszcze raz.
I kto ci uwierzy w tą bajkę?